Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony Protex, witam serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Magu, na serwerze W56 oczywiście i tak jak w tytule dowiecie się, słuchajcie, jakie były wyniki konkursu na grzyby oczywiście giveawaya. No i przy okazji pogadałem sobie tutaj o tym serwerze, który ktoś tam pytał w komentarzach, już trochę <laughs> dawno nie było z tego odcineczka, także dzisiaj się tym W56 zajmiemy. No i co, standardowo zapraszam Was do oglądania. Dobra, to co, pierwsza informacja, wyniki konkursu, słuchajcie, były w czwartek na streamku, stream jak odpalony tylko i wyłącznie na losowanko, tak po prostu chciałem go odpalić, żeby wszystko było legitnie i tak dalej, żeby nikt się potem nie czepiał w komentarzach, że jakiś ustawiony czy coś. Dlatego też wylosowaliśmy sobie wszystko na żywo, na streamie. Było parę osób, więc <laughs> są świadkowie, że tak powiem. No i teraz wyświetlam się taki szybki skrócik z tych wyników. Postaram się jakoś to tak w miarę krótko zmontować, żebyście zobaczyli, kto wygrał. No także już myślę, że mogę Wam teraz je pokazać. Tak, to wszystko. Zobaczymy, ile komentarzy. 64 komentarze załadowało, bo wziąłem, że było bez odpowiedzi. Pod filmem jest, ile jest komentarzy pod filmem? 71, czyli chyba się zgadza, bo usunąłem te odpowiedzi, więc bez odpowiedzi jest 64 poszczególnych komentarzy, także czy już było losowanie? Nie, właśnie sobie zaczynamy to losować, ale jak kogoś nie będzie, tak jak mówię, na streamie tutaj dzisiaj, to na spokojnie wszystko będzie na odcinku jutrzejszym albo pojutrzejszym <laughs> ewentualnie, także nic straconego. Pierwszy zwycięzca, 50 grzybków, pierwsze 50 grzybków i zobaczmy, Daniel, okej. Dobra, ja teraz nie będę sprawdzał, zresztą wszystko mam tutaj nagrane, będzie zapis ze streama, to nawet nie muszę techników, słuchajcie, wszystkich sobie zapisywać, ale Daniel oczywiście gratuluję, 50 grzybków leci do Ciebie. No i nie wiem, co jest za serduszko tutaj, <laughs> ale nieważne to jest chyba. Także taki Discord, ja na razie nie będę tego sprawdzał, ale no gratuluję Daniel w każdym razie. Myślę właśnie, czy to sprawdzać teraz, czy nie. Kto tam jest, a kogo nie ma. Kolega jest na Discordzie, także gratuluję, pierwsze 50 grzybków leci do Ciebie. No i lecimy z drugim losowankiem. Dobra, sobie zapiszę to tutaj. Lecimy sobie z drugim losowankiem. O, widzicie, 63 komentarze, więc się wywala ten komentarz, który wylosowałem, więc się żadna osoba nie powinna powtórzyć, także wszystko jest tak, jak być powinno. Daniel, jeszcze raz gratki za 50 grzybów dla Ciebie. No i drugie 50 grzybów. Lecimy z drugim 50 grzybów. Myszon, okej, myszon, grzyby były spoko, no i fajnie. No i będzie trochę grzyba, <laughs> trochę wpadnie. Jestem siemanko, o proszę, no to witam, witam. <laughs> O, to miło, że ten. Gdzie mogę odebrać? Wiesz co, tak, jeszcze właśnie to nie powiedziałem, ale musicie się do mnie zgłosić, słuchajcie, na Discordzie. Ja na Discordzie przyślę te kodziki wam. Oczywiście musicie napisać do mnie z tego Discorda, którego podaliście w komentarzu, żeby nie było. Piszcie do mnie na Discordzie. Wszystko jedno, czy bezpośrednio z No najlepiej po prostu jak wiecie, wejdziecie na kanał, na Discord z widzami, klikniecie <laughs> na mnie z prawej strony i tam mi napiszecie prywatną wiadomość, że wygraliście tu i tu, tyle, tyle grzybów, ja to sprawdzę i potem wam te kodziki podeślę, także tak wygląda procedura odbioru, <laughs> że tak powiem. No i dobra, to co, Myszon gratuluję, lecimy z ostatnią 50. No i ostatnia 50 leci do Querdona, okej, Querdon, gratuluję, <laughs> fajny nick w ogóle. Może się uda, no i się udało, także fajnie. Też jeszcze zerknę szybko, czy jest na Discordzie. Dobra, jest, także ten, też widziałem, że się udzielał wcześniej, także gratki, gratki. 50 grzybów się udało wygrać. No i dobra, to co, wszystkie kodziki na 50 grzybów <laughs> mamy rozdane. Także gratuluję. Gratuluję, tutaj kolegę kojarzę na przykład, też sporo się udziela na Discordzie, więc fajnie. No i dobra, to co? Te już mamy za sobą, przypominam, że się zgłasza na Discordzie oczywiście, no i teraz jeszcze mamy, słuchajcie, dwa kodziki na 100 grzybów. Lecimy, no i dobra, pierwszy kodzik na 100 grzybów, uwaga, uwaga, Kamil Miś, okej. Mnichu 03, dobra, to tutaj już sobie sprawdzam, czy jest na Discordzie. Dobra, zobaczmy, jest na Discordzie, także jest wszystko pięknie, ładnie, pięknie. Gratuluję wygrania 100 grzybów. Chyba tutaj Kamila nie ma na streamku. W każdym razie dowie się z odcinka, mam nadzieję, że się zgłosi. Z 60 komentarzy oczywiście losujemy. No i dobra, teraz ostatnie 100 grzybów leci do okej, Iwo Owsianny, <laughs> fajny nick. O proszę, dobra. To co? No to gratuluję tej wygrania koledze. Chciałem, że są mega potrzebne, <laughs> okej. Spoko, no to udało się 100 grzyba wygrać, także gratuluję, gratuluję. Też jeszcze raz zerknę szybko na członków Discorda. Czy jest kolega? Zobaczmy. Okej, jest kolega, super. Ładnie, pięknie. Jest na Discordzie, także też bardzo fajnie. No i lecimy do ostatniej osoby, słuchajcie. Ostatnia osoba, 3, 2, 1 i Borombre, okej, dobra, Borombre, pozdro z Gildii W59, o proszę, to jeszcze ziomeczek z Gildii W59, jak jeszcze grałem, także fajnie. No i co, gratuluję, gratuluję oczywiście zwycięzcom, chyba wszystkie kodziki mam już rozdane. Przypominam, że jeżeli ktoś się nie zgłosi, oczywiście do mnie w przeciągu tygodnia, to jeszcze raz dany kodzik będziemy sobie losować. Ale też pamiętajcie o tym, że myślę, że na przykład na starcie W60, na przykład na streamku na starcie W60 może też jakiś kodzik będzie do losowania, zobaczymy. Dlatego też pamiętajcie, żeby kanał regularnie śledzić, bo po prostu może jakaś fajna okazja się Wam przytrafi. Na przykład tutaj tak jak pan Borombre wygracie 250 grzybów.
Dobra, no to co? Standardowo oczywiście gratuluję zwycięzcom jeszcze raz. No i przypominam, że po kodziki można się do mnie zgłaszać do następnej niedzieli, tak? Czyli równy tydzień od momentu publikacji tego odcinka, żeby był jakiś tutaj czas. Zresztą już tutaj chyba dwie osoby, z tego co pamiętam, się już zgłosiły po kodzik od razu po streamie, więc fajnie oczywiście, że na ten streamek wpadły. No i przypominam, tak jak mówię, o tym zgłaszaniu się, jeżeli ktoś się nie zgłosi w przeciągu tego tygodnia, no to te brakujące kodzik, no pewnie kodziki, no nie wiem, kodzik pewnie jeden zostanie albo dwa, zobaczymy. Mam nadzieję, że się każdy zgłosi, żadne nie zostaną, no ale jeżeli by został jakiś kodzik, to go sobie po prostu już rozlosujemy normalnie na odcinku. Już nie będę specjalnie <laughs> stream odpalał, żeby jeden kodzik rozlosować, dlatego też tak to będzie wyglądało, więc no sobie po prostu powtórzymy jeszcze raz giveaway najwyżej na ten pojedynczy kodzik czy dwa, jeżeli by ktoś się nie zgłosił. No ale mam nadzieję, że wszyscy się zgłoszą i odbiorą nagrody. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o konkurs. Teraz może zajmiemy się naszym magiem na serwerze W56, bo dawno z niego odcineczka bardzo nie było i na nim też się sporo, sporo naprawdę podziało, wam powiem. Sporo się podziało. 360 poziom, tak jak mówię, jest robiona sama aweczka, trzy paski praktycznie codziennie, z drobnymi wyjątkami, no ale praktycznie codziennie były robione. Kołem nie kręcę niestety, niestety tym kółeczkiem nie kręcę sobie, ale no dzisiaj sobie zakręcimy, mamy trochę monet z tego bardzo fajnego eventu, do którego sobie zaraz też przejdziemy. No ale tak jak mówię, kołem nie kręcę, robię same trzy paski awki. No i tutaj myślę, że całkiem spoko pozycja jest z takiego gameplayu, tym bardziej trzeba pamiętać, że to jest międzynarodówka, co prawda może nie jakoś bardzo mocna, ale w dalszym ciągu międzynarodówka. No ja tutaj inwestuję bardzo, bardzo mało już, słuchajcie, w ten serwer, takie totalne minimum, żeby w tej topce się trzymać. No i oczywiście co do save'owania lochów, to też jest ważna sprawa, bo już tych lochów jakiś czas nie klikałem. Mam na nich dość słabe procenty, więc też nie było sensu ich klikać. Także no myślę, że już sobie powoli te lochy będziemy stopować, ale też nie mówię tak, że wiecie, że 360 poziom teraz mamy i już do końca lochów nie klikamy. To tak nie działa, jakieś pojedyncze lochy sobie będę klikał, chociażby tutaj chyba, żeby pupila złapać, trzeba to było zamknąć, z tego co pamiętam, znaczy do 10 trzeba było zamknąć, żeby pupila złapać. Tutaj Asteros oczywiście musimy sobie zamknąć, no i te też poszczególne lochy, które dają mniej expa, czyli te na przykład Hemoridor i tak dalej, to również będę sobie wszystko powoli klikał, ale to tak na spokojnie. No bo wiadomo, to mało expa daje, tego się nie opłaca za bardzo save'ować, a zawsze jakiś wpisek do klastera będzie, trochę więcej expa z misji. No a takiej karczmy na przykład już nie klikam, takiego 13 piętra już nie klikam. No tutaj to piramidka wiadomo. Takiego tornada już też nie klikam, na 486 się zatrzymałem. Tutaj możemy sobie takiego doktora Banksa może walnąć.
O kurczę, nawet blisko było, <laughs> wam powiem, nawet bliska próba. Mam na niego chyba spory procent, myślę, że go powinienem kliknąć sobie, ale no będę klikał darmówkami, on też nie daje praktycznie w ogóle expa, także nie opłaca się go save'ować po prostu. No i dobra. To co? To tyle, jeżeli chodzi o moje save'owanie lochów chyba. Tak jak mówię, można powiedzieć, że już zacząłem w sumie, ale tak z lekkimi przerwami. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to jest jeszcze druga ważna rzecz, czyli gildia. Jeżeli chodzi o gildię, to dużo się podziało, ponieważ zrobiliśmy fuzję. W sensie, nie wiem, czy pamiętacie, najpierw była gildia Demoralize z Japczanem, potem japczan skończył grę. No, nie pamiętam, jak to było chronologicznie, ale około tego, jak japczan skończył grę, to gildia zmieniła nazwę na Eclipse. Chyba najpierw zmieniła nazwę i potem japczan skończył grę, jakoś tak, <laughs> tak to chyba wyglądało. No i Eclipse był gildią top 2 serwera, no ale potem zaczęły się jakieś tam problemy dziać, wiadomo, bardzo dużo Polaków na serwerze pokończyło grę, jak to niestety bywa na międzynarodówkach, często w szczególności takich losowych, no i niestety, ale Eclipse już spadł z top 2 na top 3, praktycznie na top 4, więc no tutaj jakieś kroki zostały podjęte, no i poszła fuzja, bardziej taka, nie wiem, <laughs> powiedzmy konfederacja kilku gildii, bo trzech polskich gildii naraz, także troszeczkę się tutaj połączyliśmy i no i Polacy teraz grają razem i jest dużo aktywniej niż było, także to jest na plus. I teraz gildia się nazywa Święta Liga, <laughs> ciekawa nazwa. No i mamy gildię też Pijana Ekipa, tutaj, która niestety, ale fuzji nie brała udziału. A jeżeli chodzi o Eclipse, to sobie dalej też istnieje bardziej, chyba miało istnieć jako akademia, ale nie wiem, czy koniec końców istnieje jako akademia, czy jako oddzielny twór. Tego akurat dokładnie nie wiem. Tak jak mówię, ja tutaj w zarządzie gildii nie jestem, więc się dokładnie tym nie interesowałem, jak to wygląda, tylko tak w przybliżony sposób, ale fajnie, że coś takiego się udało podziałać i jest troszeczkę bardziej aktywnie tutaj na tym serwerze niż było, to na pewno na plus. Dobra, walimy sobie jakąś arenkę. Walimy sobie jakąś arenkę. Jeżeli chodzi o pozycję, tak w tym top 100 się tam kręcę gdzieś tam na różnych pozycjach, w zależności od szczęścia. Jeżeli chodzi o runki, tutaj max runek nie mam i prawdopodobnie szybko miał nie będę, niestety, bo nie lecę tutaj platyn. No ale tak jak widzicie, jakieś tam ulepszonka są na tej arenie. Miałem lecieć platynę, jednak nie lecę, no trudno. Ale myślę, że w swoim czasie z tymi runami się zajmę. Na razie tak sejwuję lochy, na razie jakoś mnie to bardzo nie interesuje, robię sobie trzy paseczki spokojnie. Dopiero po tym, jak będę chciał klikać te lochy, to wtedy te runy będą dla mnie naprawdę, naprawdę istotne. A na razie sobie to spokojnie zostawiamy na późniejszy okres czasu. Dobra, na późniejszy czas bardziej. <laughs> Okej, zakręcimy sobie kołem. Zakręcimy sobie kołem 250 razy możemy zakręcić kołem, więc zobaczymy, co nam to się trafi. No i zaraz wam pokazuję też inne moje, prawda, inne moje rozbudowy, na przykład twierdzy. Dobra, sorki za pewnie <laughs> głośny dźwięk, bo zapomniałem przestawić wyjścia dźwięku. No ale dobra, myślę, że to przeżyjecie. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo przeszkadzało. Dobra, jeżeli chodzi o moją twierdzę, to wygląda ona w ten sposób. Jest to twierdza na poziomie... Czemu nie mogę tego odebrać? Halo. Dobra, już mi wpadło. Twierdza na poziomie 17 i buduję aktualnie Akademię na 15. No i kwaterki oczywiście też jest, tam też są na poziomie 15, bo inaczej bym tej akademii nie budował. No ale tak jak widzicie, troszeczkę jest bieda z tymi surkami. Ja oczywiście konta dawno nie robię, jeżeli o to chodzi. No i to tylko co mi z kostek poleci tak naprawdę, to są moje surki, no i oczywiście z eventu twierdzy. Na szczęście już za tydzień będzie jeden, także to jest akurat fajna informacja. Widzicie, drewna mam bardzo dużo, <laughs> z kamieniem niestety jest lipa, no ale trudno, no ale trudno. Mam nadzieję, że już w ciągu tych powiedzmy 2-3 dni się uda nazbierać ten kamień na tą kolejną twierdzę, jeszcze przed eventem twierdzy się uda to odpalić. Na to liczę, no ale jak będzie to zobaczymy. No i tak to wygląda, skarbiec na poziom 10, kopalnia standardowo poziom 10. Tutaj jakoś tego nie rozwijam za bardzo. No i wiadomo, akademię robimy jak najszybciej do 20, od razu po twierdzy. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o podziemie, to tutaj już 15, 15, 15 dawno siedzi, jeżeli chodzi o trzy główne budynki. No i buduję sobie teraz oczywiście przygodomat na poziom 15 również, żeby już to się szybko odkładało do levela z pikiem expa. No i myślę, że tutaj kwestia 2 tygodni i ten przygodomat będzie na poziomie 15, już się odkładał ładnie, pięknie. No i resztę tutaj sobie spokojnie będę rozbudował, dalej oczywiście kopalnię złota, no i potem tę resztę pobocznych budyneczków. Tutaj władca mam bardzo słabego, ale jakby z surkami nie mam problemu, bo jest bardzo dużo eventów dusz, więc na razie ten władca sobie siedzi na nie za fajnym poziomie. Dobra, pupilki. Pupilki standardowo, tutaj już pierwsze dwusetki są. Teraz karmię sobie tutaj Omnibuma, bo tutaj nie mam niestety jak aktualnie tego po prostu złapać. Tutaj karmię sobie już tego jednoroga, bo Heraldon jest na poziomie 200. W ziemi bardzo też podobna sytuacja, też tutaj ostatni pupil, znaczy przedostatni nie jest do zdobycia dla mnie teraz, więc karmię trzeciego od końca. Tutaj jeszcze rozpirek powoli, <laughs> powoli do 200 się zbliża. No i tak samo jest z wodą. Pupil lekko zaniedbany, ale i tak nie ma takiej wielkiej tragedii, jaka mogłaby tutaj być. O, przegraliśmy. No ale jak widzicie, 8 pozycji straciliśmy, czyli byliśmy normalnie w top 30, sobie siedzieliśmy, także wydaje mi się, że te pupile, mimo tego, że kołem nie kręcę, samym jednostką mam z awki, no to myślę, że są na całkiem, całkiem niezłym poziomie. Dobra, no jeszcze ostatnią rzecz sobie musimy zrobić, czyli sobie, słuchajcie, musimy pobawić się kostkami UABWW. Zakładam sobie ulepszoną jakość. Mam oczywiście ten bardzo fajny event na kostki, na epiki z kostek, że tak powiem.
No i poza tym też rzucamy sobie 20 razy kołem, tak? 20 razy kołem, także, znaczy <laughs> rzucamy kołem, tak, że <laughs> rzucamy kostkami oczywiście 20 razy. W związku z tym, ok, jest dużo, dużo większa szansa na te epiki. No ja sobie dzisiaj powiedzmy pofarmimy trochę. Tutaj posprzedaję też te gemy może na inteligencję. Zobaczmy, czy mag jeszcze może potrzebuje coś tutaj, jakiegoś progresu. 451 to można wymienić. Tu mogę mu wymienić, tu mogę mu wymienić. No i reszta ma już czarne gemiki. To zaraz też sobie tym się zajmiemy, ale to już na razie sobie to zostawiam na później. No jakiś jeden pomarańczka nawet się tutaj nam zebrała. Także fajnie. Dobra, mamy miejsce na kości, znaczy mamy miejsce na epiki, także możemy rzucać tymi kośćmi. Dobra, drugi epik już. No, powiem wam szczerze, potrzebuję broni. Potrzebuję broni na tym koncie dość mocno, bo dawno jej bardzo nie wymieniałem, ale widzę, że raczej chyba będę miał pecha trochę. <laughs> Same epiki lecą, no spoko, że lecą epiki, ale ja chcę broń epicką. Pierwszego dnia mi poleciała jakaś, ale z tak tragicznym rozrzutem, że niestety nie mogę jej wziąć. No chyba już tam było jakieś plus 50, więc no już by się to przydało brać wtedy. Dobra, no zawsze kamień spoko. Tutaj może, no i nie ma epickiej broni, dobra, weźmy ten kamień. Bo tego kamienia jest mocny deficyt u mnie. Okej, dobra, <laughs> to jest akurat fajna informacja. Dobra, nie biorę tego, kurczę, ryzyk fizyk. Aj, mogłem wziąć, może by to się ładnie dało, to teraz wezmę. No i teraz nie dało, okej, standardzik. No i dobra, ostatnie dwa rzuty. Chyba niestety się <laughs> skończymy bez broni dzisiaj. Weźmy ten kamień sobie. No dobra, dwa, może jeszcze to się poszczęści. No niestety, epicki przedmiot. No i mamy sporo nowych epików, ale niestety żaden nie jest bronią. Więc taki, no standardowo niestety <laughs> wyszło. Ale spoko, będzie co wrzucać do WC, więc ja jestem tam w miarę zadowolony. Jakoś tam będzie. Możemy sobie wrzucić jeszcze ten gemik, powiedzmy 319, 522, 525, 530, 523. Dobra, to tutaj wrzucimy, mogłem tamten sprzedać, ale trudno. No i dobra, mamy trochę miejsca. No i fajnie. No to co, słuchajcie, to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, za dużo sobie dzisiaj nie zrobiliśmy, po prostu takie przedstawienie tego, co tutaj się wydarzyło na tym serwerze. No, grzybów na lochy, <laughs> jak widzicie, nie mamy. No i też za bardzo lochów do klikania również. Dlatego też myślę, że na tym sobie dzisiaj poprzestaniemy. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce, subiku na kanale, jeżeli jesteście nowi. Przypominam o kodzie na W59, jeżeli oczywiście jeszcze tam nie gracie i chcecie zacząć przygodę i chcecie mnie wesprzeć tym kodzikiem, no to kodzik jest w opisie do skopiowania. Zachęcam serdecznie. No i trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.